Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmywa. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmywa. Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dzisiejszą pierwszą drogę krzyżową w tegorocznym Wielkim Poście pragniemy ofiarować w intencji trzeźwości. Będziemy się modlić szczególnie za rodziny z naszej parafii, które są dotknięte nałogiem alkoholizmu. Pamiętajmy o osobach, które cierpią z powodu tego, że ktoś w rodzinie dużo pije.
Pamiętajmy o żonach, które cierpią z powodu alkoholizmu swoich mężów. Pamiętajmy o mężach cierpiących z powodu alkoholizmu swoich żon, o rodzicach, którzy cierpią i płaczą, dlatego że ich dzieci uległy temu nałogowi. Za wszystkie przelane łzy z tego powodu przepraszamy Cię, Panie Jezu, i prosimy o Twoje błogosławieństwo dla tych, którzy cierpią z powodu alkoholizmu. Prosimy o nawrócenie i o pamiętanie dla tych, którzy swoje życie marnują w tym zgubnym nałogu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zachęcam do tego, żeby przejść poszczególne stacje drogi krzyżowej. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przyszedłeś na świat, Jezu, by odmienić nasze grzeszne życie i pojednać nas z Ojcem. Nie zrozumieliśmy Twoich zamiarów, nie skorzystaliśmy z dobrych rad. Wybraliśmy wolność i zmieniliśmy ją w samowolę. Kiedy było trudno, sięgnęliśmy po alkohol. Stopniowo przestawaliśmy być sobą. Nie umieliśmy odczytać prawdy i przeciwstawić się krzyczącemu tłumowi. Krzyczeliśmy razem z nim: ukrzyżuj go. Ukrzyżowaliśmy Ciebie, zabijając jednocześnie swego ducha. Przebacz nam, Jezu, tamten grzech. Obmyj nieprawość i pomóż nam wrócić do normalnego życia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Że przez krzyż i mękę swoją świat opamiętał.
Archidiecezji wrocławskiej, aby był Bożym dziełem w Matko Boża Zwyciężcza, módl się za nami.
Wziąłeś ten Boże Ojca i dźwigasz go pod górę.
Amen.
Uśmiechasz się i mówisz: przyszedłem, aby służyć. Przyszedłeś, aby służyć, a ja pragnąłem, by mnie służono. Chciałem być panem domu i duszą towarzystwa. Piłem, by czuć się radosnym i wolnym. Zrzucałem swój problem na innych, na żonę, dzieci, przyjaciół. To oni dźwigali mój krzyż, a ja patrzyłem z daleka, stałem w gronie szyderców. Boże, przez to dzisiejsze spotkanie zmień moje życie. Włóż na me ramiona wszystkie odrzucone wcześniej krzyże. Pragnę je nieść razem z Tobą i ofiarować w intencji tych, których skrzywdziłem.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To straszne, Panie, Ty, który dajesz moc i siłę człowiekowi, upadasz pod ciężarem ludzkich grzechów. Nie wytrzymujesz naporu zła, nie możesz udźwignąć morza łez matczynych. Upadasz i krwawisz. Upadamy razem z Tobą, my, rodzice zniewolonych dzieci. Obmywamy łzami Twą skrwawioną twarz i błagamy o litość nad nimi. Daj mi, Boże, moc opamiętania się, a nas uzdolnij do niesienia pomocy wszystkim, którzy szukają Ciebie i pragną wyjść z nałogu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Na Twej drodze krzyżowej, Panie, było wiele osób, ale matka była tylko jedna. Bardzo cierpiała, widząc dawcę życia idącego na śmierć. Wiedziałeś o tym, więc jednym spojrzeniem ukoiłeś jej ból i wlałeś w jej serce nadzieję. Pomóż i nam, wychodzącym z nałogu, złączyć swoje spojrzenie z Twoim i ofiarować je naszym niewiastom, żonom i matkom. Pomóż być na nowo ich nadzieją i oparciem, a nie krwawiącą raną.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga Jezusowi dźwigać krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Gdy rozmnożyłeś chleb i ryby, Jezu, lgnęły do Ciebie miliony. Gdy potrzebowałeś pomocy, zostałeś sam. Jeden Szymon z Cyreny ulżył Twojemu cierpieniu. Chcemy, Boże, pójść w Jego ślady i pomóc każdemu, kto czeka na pomoc. Dokonaj w nas, Panie, przemiany serc. Spraw, byśmy jeszcze gorliwiej służyli uzależnionym i ich rodzinom, byśmy nie ustawali w modlitwie i w walce z nałogami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, przecież mogłeś jednym skinieniem dłoni uciszyć rozszalały tłum i przejść drogą krzyżową jak zwycięzca. Przeszedłeś ją jako człowiek. Doświadczyłeś zmęczenia, cierpienia i potu. Pokazałeś, że nawet dla grzesznika warto cierpieć tak wiele. Dziękujemy Ci, Boże, za Twą ofiarną miłość, za każde krople krwi i potu. Pragniemy przestać pić i palić, pokonać strach przed głodem alkoholu i nikotyny, zimnym potem, słabości i wewnętrznym cierpieniem.
Pomóż nam, Boże, przyjąć bezcenny dar trzeźwości i pozwól zanieść go innym.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus po raz drugi upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadłeś, Jezu, po raz drugi. Nie wytrzymałeś ucisku korony i drzewa krzyża, na którym znalazły się nowe grzechy, rozpusta, nieuczciwość, kradzieże i rozboje. Upadłeś, bo upadłem i ja. Zgubiła mnie pycha. Myślałem, że jestem silniejszy, że pomogę sam sobie. Ty, Bóg, nie pogardziłeś pomocą Szymona z Cyreny, a ja, człowiek, odrzuciłem każdą pomoc. Wybacz mi, Panie, moją pychę i pewność siebie. Wyciągnij z mocy szatana i wyrwij z nałogu. Użycz mi pogody i siły, bym zmienił siebie i pomógł zmienić się innym.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie płaczcie nade mną, lecz same nad sobą i nad synami swoimi. Powiedziałeś do nas, Jezu. Wiedziałeś, że jesteś niewinny. Podjąłeś śmierć tylko z miłości ku nam. Nikogo nie potępiłeś, lecz wezwałeś do nawrócenia. Czekałeś na nas długo i cierpliwie. Wreszcie przyszliśmy, stajemy przed Tobą i ze łzami w oczach prosimy. Umocnij w nas skruchę, jeszcze trzeźwość i powrót do normalności. Pobłogosław budowanym na nowo więzom małżeńskim i rodzinnym. Wspieraj nas dobro i miłość, byśmy stając się lepszymi, na lepsze zmienili świat.
Któryś za nas cierpiał Rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, po trzykroć święty, przez swój trzeci upadek oznajmiasz światu, że właśnie dla niego znosisz największe cierpienie i ból poniżenia, że pojednanie ludzi z Bogiem potrzebuje aż tak wielkiej ofiary. Chylimy czoła przed Tobą i klękamy przed Twoim krzyżem. W podziękowaniu składamy Ci naszą abstynencję i modlitwę, pomoc chorym i zniewolonym, troskę o biednych i porzuconych. Umocnij nas, Panie, swą mocą, byśmy dochowali wierności składanym obietnicom. Tym, którzy wskutek słabości je złamią, okaż swą litość i miłosierdzie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Obnażono Cię, Panie, odarto z szat i wystawiono na pośmiewisko. Nie wydałeś ani jednego głosu skargi, nikomu nie złorzeczyłeś, nikogo nie potępiłeś, nie przyszedłeś potępić, lecz wezwać do nawrócenia. A my tak łatwo potępiamy, tak często mówimy o innych, odkrywamy dramaty ich życia, obnażamy ich prywatność, odzieramy z godności. Naucz nas, Boże, milczenia i pokory. Naucz więcej słuchać niż mówić. Wyzwól w nas poczucie wstydu za zło czynione innym. Daj moc zadośćuczynienia wyrządzonym krzywdom.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad
Stacja 11. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Przybili Cię, Jezu, jak złoczyńcę, poili Cię wodą i octem, bili rózgami. Cierpiałeś w milczeniu i polecałeś ich Bogu. Dziś my polecamy Tobie wszystkie rodziny, w których panuje niezgoda, gdzie kłótnie i awantury kończą się bójkami, a ofiarami są bezbronne dzieci. Przytul je, Boże, do swego krzyża. Niech spłynie z niego łaska spokoju i pojednania. Niech zniknie agresja i przemoc, a zrodzi się dobro i miłość.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Skłoniłeś, Boże, swą głowę i odeszłeś do Ojca, a wielu myślało, że przegrałeś. Nie poznali Twej boskiej potęgi, nie dostrzegli, jak doskonale złączyłeś niebo z ziemią, jak pokonałeś śmierć i dałeś nam życie. Uczyniłeś to z miłości ku nam, grzesznym. A cóż my możemy uczynić dla Ciebie? Przyjmujemy nasze słabe dłonie, dar Twojej ofiary, wsłuchujemy się w Twoje słowa. Nie lękajcie się. Przychodzimy do Ciebie z bagażem naszych doświadczeń. Ogarnij, Jezu, swym miłosierdziem całe nasze życie. Zachowaj w nim to, co dobre i pożyteczne, a pomóż zmienić to, co rani Twoje serce.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Odszedłeś, Panie, od Ojca, bo tam przygotowano dla Ciebie tron chwały. Nie zapomniałeś jednak o Matce. Wróciłeś do niej w swej ludzkiej postaci po zdjęciu krzyża. Była więc z Tobą do końca, w godzinie bólu i chwały. Pozwól i nam, Boże, zejść z tego świata w gronie najbliższych. Wesprzyj swą łaską, byśmy umierali godnie, trzeźwo, pojednani z Tobą i z ludźmi. By i nam naprzeciw wyszła Twoja Matka i poprowadziła prostą drogą do Syna.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Grób Twój, Panie, to miejsce chwały i zwycięstwa. To symbol zmartwychwstania i głos prawdy o nieśmiertelności. Kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie. Ty wiesz, Panie, ile wysiłku trzeba, by uwierzyć i poznać prawdę. Dajesz mi więc niezbędną moc i zapraszasz do współpracy. Przyjmuję, Chryste, Twoje zaproszenie i wyznaję wiarę w Twą sprawiedliwość. Pragnę codziennie na nowo uczyć się Ciebie i Twojej miłości. Pragnę zgłębić tajemnicę zbawienia i godnie zapracować na wieczność.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Drodzy, dzisiaj się skupiliśmy na nałogu alkoholizmu. Chciałbym tylko nadmienić, bo o tym można głosić długą katechezę, że nałóg palenia papierosów również jest grzechem. Rzadko kto się spowiada z tego nałogu, a jest to grzech, chociażby przeciwko piątemu przykazaniu: nie zabijaj. Przemyślcie to, drodzy, sobie, osoby, które palą, aby wzbudziły w sobie też pragnienie walki z tym nałogiem i prosiły Boga o wyzwolenie z tego nałogu. Aby otrzymać odpust zupełny, pomódlmy się teraz w intencjach Ojca Świętego Leona. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Odpust zupełny pod zwykłymi warunkami można ofiarować za siebie albo za jedną osobę zmarłą. Wzbudźmy teraz w chwili ciszy te właśnie intencje. Za kogo chcemy ten odpust ofiarować? Bóg zapłać za uczestnictwo w tej pierwszej drodze krzyżowej. Bardzo dziękuję za niesienie krzyża, akolitek, paniom, które czytały tekst. Serdecznie dziękuję. Dziękuję Żywemu Różańcowi i wszystkim wam, którzy uczestniczyliście dzisiaj w tej drodze krzyżowej. Niech dobry Bóg, niech Pan Jezus cierpiący na krzyżu wynagrodzi wam po stokroć uczestnictwo w tym nabożeństwie, za uczestnictwo w tym nabożeństwie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie W pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Krzyżu mój krzyżu, com dla Ciebie zrobił, czym Ciebie uczciłem, albo czym ozdobił. Ty mnie ratowałeś całe moje życie, a ja szykowałem gwoździe w Ciebie wbite. Ty mnie ratowałeś całe moje życie, a ja szykowałem gwoździe w Ciebie wbite.